W dwa tysiące drugim roku byłam trzecim rokiem A S B.
Rozpocząłem w dziewięćdziesiątym ósmym roku i skończyłem w dwa tysiące drugim.
Skończyłem w dwa tysiące pierwszym w lutym. To było no, trzy i pół roku ciężkiej, ciężkiej nauki, stresu, wyzwania. Bardzo duży nacisk był na e, zajęcia poświęcone kryminologii, kryminalistyce, taktyce operacyjnej, e, zajęcia sprawnościowe. E, to było coś, co nas odróżniało od pozostałej części uczelni i innych kierunków. Każdy, kto kończy uczelnię, no, powinien sam siebie umieć obronić i sam o siebie zadbać. Skoro ma pełnić rolę pracownika, który ma działać w szeroko pojętym bezpieczeństwie, no to powinien również sam umieć to zorganizować.
W założeniu mojego kierownika Jacka Frydrycha było to, żebyśmy kształcili ludzi jak najbardziej sprawnych, żeby osoby, które wychodziły spod znaku naszej uczelni, spod szyldu Administracja Systemem Bezpieczeństwa, jeżeli znajdą pracę w służbach mundurowych, żeby oni się różnili wykształceniem, żeby różnili się sprawnością fizyczną od innych. I tu nie miało być mowy o piłce nożnej, piłce koszykowej czy piłce siatkowej. Oni mieli być sprawni, umieć siebie obronić, umieć obronić innych i umieć zachować się w różnych sytuacjach ekstremalnych.
Byliśmy pierwszą uczelnią niepubliczną w regionie. W dziewięćdziesiątym trzecim roku zaczęliśmy działalność, a w dziewięćdziesiątym piątym roku Jacenty Frydrych, pierwszy komendant Policji Wojewódzkiej już po, po, po przemianach ustrojowych, już wtedy przestał być komendantem, przyszedł do mnie i mówi, może byśmy taką specjalność uruchomili. I myśmy wymyślili sobie, że zrobimy taki, będziemy kształcić takich oficerów, powiedzmy, czy dowódców dla tych, no, dla tych ochroniarzy. Natomiast wtedy chodziło o osoby, które będą umiały zrobić plan zabezpieczenia, zorganizować, powiedzmy, zabezpieczenie imprezy masowej, no to takie zadania, powiedzmy, dowódcze. Ale jak żeśmy ułożyli przede wszystkim z udziałem Jacka ten program studiów, okazało się, że on ma takie zawodowe skrzywienie policyjne. Jeżeli się uczy kogoś wykrywania podsłuchów, to go trzeba nauczyć zakładania, prawda? Jak się uczy tam sztuki walki, to trudno, żeby się tylko umiał bronić. Musi też coś umieć zrobić przeciwnikowi. Jak tam było na przykład takie zajęcia terenowe polegające na obserwacji, czy no to obserwacja to i kontrobserwacja, czyli trzeba umieć znaleźć swój ogon.
I wtedy powstał pomysł taki, że trzeba dołożyć trochę takich, powiedziałbym, wychowawczo-etycznych, a nawet patriotycznych elementów. Bardzo mocno rozwinięta była etyka zawodowa, w tym przez całe trzy lata mieli taki przedmiot. I właśnie wtedy Jacenty wpadł na pomysł, żeby to powiązać z naszymi tradycjami partyzanckimi, z tym świętem, z tymi uroczystościami czerwcowymi na Wykusie i tam się odbywa normalnie taka, składają studenci kończący pierwszy rok, składają takie przyrzeczenie, no coś na kształt przysięgi wojskowej, bo całe rodziny przyjeżdżały narzeczone, tam patrzyły ze łzami w oczach, jak dzielnie tam maszerowali. I to dawało taki element właśnie no, takiej pewności, że jak czegoś tam nauczymy, to jednak będzie to wykorzystane w słusznej sprawie.
Ja, student administracji systemami bezpieczeństwa! Wierny ideałom, którym służyli, oddali życie. Służyć wiernie narodowi polskiemu! Strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli. Strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli! Nawet z narażeniem życia. Nawet z narażeniem życia!
Osoby przystępujące na studia musiały przejść obóz sprawnościowy, no, na który no, no, nie każdy był przygotowany, niektórzy się po tym obozie rozmyślali, rezygnowali ze studiów, ale było to bardzo, bardzo ciekawe.
Co roku coś było. To każdy rok kończył tak naprawdę jakiś obóz, tak? Z jakiejś tam dziedziny. Pierwszy był kondycyjny, później był wspinaczki, później był płetwonurkowy. W międzyczasie, jak mówię, ten narciarskie obozy, no w międzyczasie jeszcze jakieś zawsze zawody.
Student musiał zaliczyć obóz płetwonurkowy, czyli tam jakiś stopień P jeden, czyli zejść na dwadzieścia metrów pod wodę. Takie zapoznanie się ze sprzętem. Musiał zaliczyć siedmiodniowy obóz wspinaczkowy w Tatrach, prowadzony przez ratowników Topru z wejściem na taką wspaniałą polską górę, którą jest Mnich, bardzo charakterystyczną. Zaliczali również obozy narciarskie. Niektórzy z nich już są dzisiaj instruktorami narciarskimi. I to wszystko było w programie nauczania.
Przedmiotu, który ja prowadzę, a więc techniki operacyjnej, zawsze na koniec, tak naprawdę już ten ostatni dzwonek przed wystawieniem oceny, to było udział w tak zwanej trasie specjalnej. To były trasy specjalnie opracowywane, tak, po to, żeby sprawdzić tych naszych studentów. Na tych trasach naprawdę oni wykorzystali w pełni wiedzę, którą po prostu udało się im posiąść tutaj u nas w szkole, ale też były różnego rodzaju dla nich zaskoczenia. Jak ja mówię, to pułapki, których nie mogli się w zasadzie spodziewać. Naprawdę to były takie rzeczy, że nawet niektórzy byli i zatrzymywani przez policję w różny sposób, i przesłuchiwani, i musieli wejść do różnych miejsc, w, którzy, w których tak naprawdę spotykali się nawet z przestępcami, oczywiście takimi, których my wybraliśmy, ale studenci o tym nie wiedzieli. I byli narażeni na różne stresy. Jak oni się zachowywali i ten, jak zachowywali się, jak wyszli z danej sytuacji, to było podsumowanie po prostu tego przedmiotu.
Pokażesz, gdzie to jest? Nie. Dlaczego nie pokażę? Ty wiesz, w jakiej sytuacji się w ogóle znajdujesz?
Wiem.
Wiesz, ile grozi za handel narkotykami? Czemu się śmiejesz? To jest do śmiechu?
Nie śmieję się.
To jest do śmiechu, poważnie? Nie. Zaraz ci zmarzę ten uśmiech. Jeszcze raz, co to była za paczka? Od kogo ją dostałeś? Mistrzu, za handel narkotykami grozi dwanaście lat więzienia, wiesz o tym?
Z tego co pamiętam, jedyny ukończyłem to, choć zadania nie wykonałem, ponieważ zadaniem było wymienienie podsłuchu, baterii w podsłuchu. Ale na no, brak doświadczenia niestety wykazał i zaskoczyła mnie technika, tam była czujka ruchu. No, w tamtych czasach to był rarytas. <laughs> Więc co coś zrobiłem, to od razu automatycznie ktoś wchodził do pokoju. Strach, strach i jeszcze raz strach. I myślenie, czy wyjdę, czy nie wyjdę. Niejednokrotnie puszczają ludziom nerwy. A takie ćwiczenia właśnie pokazują, jak się zachować, jak powinno się reagować. A bardzo trudno jest opanować emocje, mając pistolet przy głowie.
Trójka, wszystkie systemy, włącz i cisza radiowa.
Wejściu leżał pistolet. Na samym stoliku w drugim wejściu ułożone były kilka pistoletów, które pistolet pistolet, ułożone były taborety policyjnej z trzy pistoletu. Na dwie półki wyżej leżało kilka około dziesięć sztuk.
Zawiadomię wcześniej.
Zajęcia taktyczno-operacyjne połączone z techniką operacyjną. To były niesamowite zajęcia, bo proszę sobie wyobrazić reakcję ludzi na y, przystanku, kiedy y, nagle podbiega grupa ludzi i y, jeden do drugiego krzyczy, że ma narkotyki y, w torbie i nagle go kują w kajdanki, gdzieś tam stoi radiowóz, to y, no, nieprawdopodobna sytuacja, prawda? No, dla ludzi to w ogóle było na ulicy coś niesamowitego, co tam się w ogóle dzieje. Więc to taki, to taki film na żywo się rozgrywał, taki film kryminalny na żywo. Niesamowite przeżycie.
To było zadanie złożone z kilku etapów. Trzeba było przenieść jakąś przesyłkę, gdzieś dostarczyć do, do, do danego punktu, gdzie nie udało się dostarczyć, bo zostałem zatrzymany przez policję. Zatrzymali mnie między blokami, położyli, również krzyczeli, położyli mnie na, na ziemi, skuli. Jeszcze kajdanki były za ciasne, nie, nie mogli dopiąć. No ale w pewnym momencie człowiek wczuł się w tę rolę i, i był przekonany, że to rzeczywiście się dzieje.
Przez te dwadzieścia lat y, przewinęło się na samych studiach dziennych blisko tysiąc osób, gdzie dokładnie dziewięćset osiemdziesiąt osób chyba skończyło A S B, ukończyło. Ale z wieloma mam kontakt, yy, wielu z nich wiem, że pracuje w służbach mundurowych. Yy, wiem, że nie mogliście Państwo z nimi nagrać materiału z przyczyn yy, oczywistych, że nie mogą się pokazywać. Pracują w strażach, w Straży Granicznej, w Policji, w Biurze Ochrony Rządu, w wszystkich formacjach mundurowych w naszym kraju są.
Nie widziałem innej możliwości, nie rozpatrywałem żadnych innych studiów, więc to był tylko ten jedyny strzał i skuteczny na szczęście się okazało.
Ja dopiero po wielu, wielu latach zrozumiałam, ym, y, co tak naprawdę wyniosłam z tej szkoły. Zawsze chciałam pomagać ludziom, zawsze chciałam być policjantką i pomagać ludziom. Y, I tak naprawdę zrobiłam to, tylko nie jako policjant, tylko to, co dziś robię. Jestem właścicielem agencji pracy, pomagam ludziom, ale trochę w innej dziedzinie prawa.
Zajmuję się prowadzeniem agencji ochrony. Na początku zaczynałem od firmy lokalnej na terenie miasta, później to się rozwinęło na województwo jedno, a teraz już można powiedzieć, że na cały kraj.
Ja chciałbym, żeby nasi wszyscy studenci, którzy ukończyli tak naprawdę, no żeby byli tymi brylantami w każdej dziedzinie życia naszego, a w szczególności w życia tak zwanego jak bezpieczeństwo. I ja myślę, że tych diamentów mamy dużo.